Hej, witamy się z wami w kolejnym filmie.
I tak, witamy się z lotniska.
Lecimy do Rzymu. Już byliśmy w Rzymie w zeszłym roku, co najciekawsze też piętnastego siedemnastego maja, więc to jest trochę dziwne.
Tak, to w szoku w ogóle byliśmy, jak, jak sobie uświadomiliśmy, że to jest akurat ta data.
A wyszło to totalnie przypadkowo, ale lecimy tym razem nie sami, a z Przemka rodzicami i bratem. To jest taki prezent dla Kuby na urodziny, na osiemnastkę. I lecimy wszyscy razem.
Mhm.
On bardzo chciał, żebyśmy wszyscy razem gdzieś polecieli, także zaczynamy nasze włoskie wakacje. Przemysław kupił kanapkę za dwadzieścia osiem złotych na lotnisku. Masakra.
Głodny jest.
Woda kosztuje dziesięć, w Holandii woda kosztuje trzy euro, a jakie tam są zarobki, jakie tutaj? Jeszcze mojego batonika zjadł, a mówi, że nie lubi tych białych Kinder Bueno.
Mhm.
Jednak lubisz?
Może być.
Spakowaliśmy się tylko w plecaki, siedzimy sobie tutaj i powiem wam, że już teraz rozumiem, czemu ludzie śpią na tych krzesłach. One są tak wygodne, że sama bym mogła się położyć i zasnąć, a pierwszym razem tego nie zauważyłam. Jesteśmy w samolocie, mamy dwadzieścia pięć minut do odlotu. Czy się boję? Bardzo. Nienawidzę latać samolotami, leciałam dwa razy w życiu. Jest mi słabo, jakby nie to, że mam potkę, to bym była biała jak mąka. Czy może być gorzej?
Jest fajnie. Jest fajnie.
Nie odpowiem na to. No świetnie, samolot jest taki bezpieczny.
Dlatego tu nikt nie siedzi.
Okno jest y, zaklejone taśmą. Dolecieliśmy, ten lot był ciężki. <laughs> To był najdłuższy, jaki miałam do tej pory, bo pierwszy chyba trwał czterdzieści pięć minut, drugi pięćdziesiąt pięć, no i teraz dwie godziny niecałe, tam chyba godzinę pięćdziesiąt.
Attenzione! Treno in transito a binario uno, allontanarsi dalla linea gialla.
I po pięćdziesięciu minutach miałam taki kryzys, co sekundę się chyba pytałam Kuby, ile minęło czasu, bo Przemek miał telefon w kieszeni, ja się w ogóle bałam, <laughs> żeby się ruszył. I się przytuliłam do Przemka, no i on zasnął, a ja oczywiście nie. I sobie czasami oglądałam jakieś widoczki, trochę turbulencje były, ale nie za duże, więc chyba dobrze, ktoś mnie tam <laughs> wysłuchał. No a teraz czekamy sobie na pociąg, bo wsiedliśmy do złego <laughs> autobusu, także zrobiliśmy sobie mały spacerek i będziemy jechać dalej, a pociąg jest za piętnaście minut. No i najpierw zmierzamy w stronę Schodów Hiszpańskich. Fajnie, bo rok temu zaczęliśmy pierwszy dzień chyba od Fontanny di Trevi. No i też wtedy byliśmy chyba o szesnastej dopiero w Rzymie, może nawet osiemnastej w centrum, więc teraz na pewno będzie więcej zwiedzania. Jednak jako pierwszy punkt obraliśmy Panteon.
Poszliśmy na makarony i lasagne, bo chcieliśmy przyjść początkowo na te najpopularniejsze kanapki, a dokładnie focaccie, ale jak widać ta kolejka jest ogromna i wygląda tak od ponad dwóch godzin. I nic się nie zmniejsza. No i znów jesteśmy pod Panteonem. Jak zawsze coś musi być w remoncie, tym razem padło właśnie na Panteon. W zeszłym roku trafiliśmy do tego kościoła zupełnie przez przypadek i udało nam się, pamiętam, zrobić zdjęcie bez kolejki. Nie było przy lustrze dosłownie nikogo. A kolejnego dnia wróciliśmy i kolejka była ogromna, ale teraz to mam wrażenie, że jest ponad dwa razy taka. Także czekamy i my, bo kościół jest naprawdę przepiękny i myślę, że warto wystać te parę minut. Jakby raz to było za mało, to koniec końców staliśmy w tej kolejce dwa razy. W pierwszej turze stał Przemek z rodzicami, a w drugiej ja z Kubą, bo wrzuciliśmy euro. Okazało się, że trzeba tam wrzucić pieniążka, żeby było mm, niezaświecone, zgaszone światło, a w zeszłym roku chyba naprawdę mieliśmy duże szczęście, bo nie było w ogóle opcji zaświecenia. Czyli po prostu już było wyłączone, dlatego nie było <laughs> kolejki może. Yy, ale udało nam się. A teraz no miałam takie wyrzuty sumienia, bo zrobiłam sobie dosłownie cztery zdjęcia i jeden filmik. I Kuba nie zdążył, bo zgasło, a innym świeciło dłużej. Także już stanęłam <laughs> drugi raz, że miał fajne fotki, no i udało się. I było warto, bo jest szczęśliwy. Jak oceniasz dzisiejszy dzień?
Fajnie. Ale jestem śpiący.
Jedziemy zaraz do hotelu po fontannie di Trevi. E, jeszcze chyba schody hiszpańskie i później się ogarniemy w hotelu, odpoczniemy chwilę i idziemy pewnie do tych ogrodów, w których byliśmy w zeszłym roku. I może uda nam się popływać łódką. Mam nadzieję, że będzie jeszcze otwarte, bo to była naprawdę super atrakcja i w bardzo niskiej cenie.
No tak.
No dobra, jeszcze musieliśmy wstąpić i wziąć na wynos, może na wieczór albo na jutrzejszy poranek, te pyszne rogaliki, które są obok fontanny di Trevi z kremem pistacjowym. Wyglądają obłędnie. W zeszłym roku byliśmy na nich na śniadanku, a nie wiemy, jak jutro nam się ułoży dzień, a może wieczorem będziemy głodni, jak już będziemy w hotelu. Także bierzemy do domku. No i jest i ona, najpopularniejsza fontanna, najpiękniejsze miejsce moim zdaniem w Rzymie i oczywiście ludzi, jak zawsze, multum.
A żeby zobaczyć fontannę w taki sposób z góry, musicie udać się do tego sklepu. Tutaj mamy sklep z ubraniami, tam mamy schody i tam wchodzimy. A tu jest fontanna centralnie naprzeciwko. Przysięgam, że mogłabym tu mieszkać i to miejsce naprawdę nigdy by mi się nie znudziło. Codziennie mogłabym tutaj przychodzić o poranku, wieczorami. Po ponad dziewięciu godzinach noszenia plecaków na plecach non-stop, szukaniu tramwaj, autobusów, Uberów, no bo po nas musi przyjechać Uber X L, taki ogromny bus, bo nas jest pięcioro i zwykła taksówka nas niestety nie weźmie. Chodziliśmy bardzo dużo i w końcu dotarliśmy do apartamentu. Ogólnie nam się podoba, ale troszkę to piąte łóżko jest takie dostawione, takie polowe, <laughs> tak to można chyba nazwać. Ja bym się bała na nim usiąść, że się rozjedzie, dosłownie ma takie nóżki, ale ogólnie jest ładny, także wrzucam wam przebitki i wrzucam widok z okna, bo on mi się podoba chyba najbardziej. Taki jest przyjemny, bo w zeszłym roku <laughs> to nasz widok z okna był totalnie jakiś patologiczny, przerażający i bałam się nawet na balkon <laughs> wychodzić. Ogarnęliśmy się, w końcu umyliśmy, przebraliśmy. To jest taka ulga po całym dniu noszenia <laughs> plecaka.
Tak, już nie jest aż tak gorąco też.
Teraz jest taki fajny, lekki wiaterek, ale nie jest zimno, więc to jest podstawa.
Mhm. Z racji tego, że już nikt nie miał siły iść na kolację, gdziekolwiek, to poszliśmy sobie do sklepu na zakupki. Sandra zrobi coś pysznego, jak wrócimy. Teraz wybraliśmy się po prostu na spacer na osiedle, bo jest tutaj tak pięknie dookoła, gdzie jesteśmy, że stwierdziliśmy, że musimy sobie zobaczyć, jak to wygląda. A reszta została, odpoczywa w domu.
No, każdy już chciał chociaż się na chwilę położyć, przespać. A my, wiadomo, my jesteśmy przyzwyczajeni do chodzenia nie wiadomo ile w ciągu dnia. Także chętnie stwierdziliśmy, że szkoda marnować czasu, jeszcze sobie troszkę osiedla zwiedzimy.
Tak, jeszcze chwilkę, chwilkę sobie pochodzimy, pospacerujemy.
No i musimy wam pokazać, jakie te okolice są piękne. Jaki ktoś ma cudny tarasik, normalnie bajka. Tak usiąść, wypić kawkę i popatrzeć chociaż na kawałek osiedla.
Kawałek miasta. No piękna. Taki taras widokowy na wyłączność, nie?
No, mi to w ogóle przypomina taką japońską budowlę starą, takie jak oni takie wieże budowali.
Mi też, też tak na początku pomyślałam, no. <laughs>
Fajne.
Co za dzielnica, patrzcie, jakie ludzie mają wspaniałe domy. Jaki ogromny, kilka pięter. Tutaj, nie wiem, czy to widać. Takie fajne, klimatyczne schodki. No bajka, jeszcze te drzewka dookoła. Przemek mówi, że mamy jakiś fajny park niedaleko domu. No i tak sobie zmierzamy w kierunku tej bramy, ale zauważyliśmy ten samochód. No i wtedy zrozumieliśmy, <laughs> że to nie jest żaden park.
Tylko to jest czyjś prywatny teren po prostu.
Fajnie, też bym chciała mieć taki domek we Włoszech.
Ale mamy drugi park gdzieś tak w miarę niedaleko tutaj nas, więc może tam się przejdziemy jeszcze.
No, zobaczymy, bo robi się trochę chłodno w tym momencie.
Mhm.
A my się nie ubraliśmy tak, jakby miało być chłodno. Ale na pewno idziemy na spacer dalej.
No idziemy się, przejdziemy. Dopóki nie będzie za zimno, to idziemy.
Aby nie padało. Rok temu. Pamiętacie piętnastego maja? Jak nie, to sobie włączcie vlogi z zeszłego roku. Między innymi też Rzymu. Chociaż zapraszamy na wszystkie z vlogu, były wspaniałe.
Mhm.
To były nasze najpiękniejsze filmy z podróży chyba. Chociaż nie, teraz te, co nagraliśmy ostatnio z Eurotripa, to też były mega fajne.
No. Też mi się podobało.
Kiedyś będziemy do nich wracać.
Pyszne jedzonko było.
<laughs> A na kolację pomyślałam, że skoro jesteśmy we Włoszech, nie mamy ochoty nigdzie iść, to fajnym pomysłem będzie burrata z pomidorkami, rukolą, octem balsamicznym i oliwą. Yy, wiadomo, oliwy małej nie ma, także <laughs> po prostu zostanie, chyba ktoś się może ucieszy, jak tu przyjedzie do tego apartamentu. Ocet sobie kupiliśmy, no też go zostawimy, no bo to jest dwieście pięćdziesiąt gram, a on jest płynny. Yy, I damy sobie troszkę karczochów, ale chyba nie do środka, tylko tak osobno. I rozumiecie to, że szukałam wszędzie buraty i była w innej lodówce, ale ja już jej prawie nie zauważyłam, bo się nazywa buratina. <laughs> Nie wiem czemu, bo w zeszłym roku chyba normalnie była burata. No na pewno była, bo w Weronie na pewno jedliśmy na śniadanie, na kolację czasami. Więc robimy i będziemy się zajadać. Jeszcze mamy taki fajny chlebek. Bardzo fajnie wygląda. Był świeżutki. Więc będzie pyszna kolacja.
A czy to nie wygląda przepysznie? Idealna kolacja. Jeszcze te karczochy. No super to wygląda. Oczywiście dla Przemka bez. <laughs> Jak słyszę słowo karczoch,
Nie lubię.
to uciekł. Kolacja zjedzona, czas na odpoczynek, a tak naprawdę to czas na sen. Próbuję się zmusić od kilku minut, żeby wstać, pójść się wykąpać, zmyć makijaż i po prostu pójść spać. Poprzednia noc była <laughs> totalnie nieprzespana, jechaliśmy całą noc na lotnisko. No spałam dwie godzinki w samochodzie, ale wiecie, jak wygląda sen jadąc w pięć osób. Nikt się nie mógł wyspać. Później cały dzień chodzenia, zwiedzania. To też robi swoje, jeszcze z plecakiem. To osiem godzin naprawdę dał nam w kość. No a teraz Przemek bierze kąpiel i ja też muszę iść. Ale o dziwo nie chce mi się aż tak spać, ale wiem, że muszę, jutro sobie podziękuję. Także to był fajny dzień, no a ten samolot. Mam nadzieję, że kiedyś choć trochę to zaakceptuję. A teraz się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!